Siema, z tej strony Kuba. I dzisiaj będziemy robić terrarium dla tego oto kątnika, którego, dla tego oto kątnika, którego w poprzednim odcinku złapałem. No. I ten. No, po prostu. To jest część druga poprzedniego odcinka i sorry za to, że wczoraj nie wrzuciłem odcinka. Ale musiałem nie wrzucić, bo pieprz... Nie przeklinam, bo yy, niegrzeczna pogoda wrzuca, wlała nam, na nas taki deszcz, że byliśmy jak spod prysznica. No, więc zaczniemy robić podstawą każdego terrarium, bo to jest poradnik, jak zrobić terrarium dla kątnika domowego. W tym przypadku to jest akurat proste. W moim stylu to będzie. Najpierw ziemia. Polecam najbardziej tyle ziemi, ale jak ktoś chce, może zrobić do tego więcej. Potem możemy zaopatrzyć się w takie oto gałązki, by nasz kątnik miał się po czym spinać i na czym plec swoją sierść, sieć, sieć. Ta gałązka jest trochę za długa. Jestem niepokonany! Złamałem gałązkę. To nie wiem, co sobie nie szło. Podstawowe. Zaraz, zaraz, zaraz przyjdę. Poczekajcie chwilę. Możecie się popatrzeć na ustrój mojego pokoju.
Jaki ekstra
No, ja już jestem. Musiałem wyrzucić tamtą gałązkę. I no. Będą potrzebne takie patyczki. Można sobie włożyć je gdzieś. Jak się będzie chciało, gdzie się będzie chciało. Nie no, to jest lepsza. To, to druga. A ten... Znów możecie się podelektować ciszą i spokojem. Już jestem. Sorry za takie przerwy, ale coś, nie wiem, co się dzieje. Gąskę włożę na koniec. Już. Można te, też takie kamyczki, takie coś, jak ktoś by chciał. I no i jakąś roślinkę. Ja zacznę od wkładania kamyków. Ułożę mu taką jakby bazę z tego. Tu będzie jeden kamyk, a ten To niech będzie oparty drugi. No, co, coś takiego mniej więcej. Nie wiem, czy to dobrze pokazałem, bo słoik mi wszystko zasłaniał. Potem można sobie dla ozdoby dodać takie coś, jak ktoś będzie chciał. To jest od żołędzia główka. Nie wiem, bo ja się tak na żołędziach nie znam. Ta roślinka to raczej potrzebna mi nie będzie. I tak. Sorry. Sorry za to. No i takie terrarium może dla kątnika być. Tak ono się to prezentuje. I w gratisie będę go przekładał dla was. Dla was wszystko. Znów podelektujcie się przez kilka sekund.
Urządzenie. Arena.
Ja już zrobiłem takie fajne. No. I pewnie ten kotnik się ruszał. Minutę mi nie było prawie. Albo aż minutę. Yy, ciągle przedłużam. Ciągle opowiadam tak sobie kawa kawały. Chcesz go na rękę? Nie wiem. W następnym odcinku go wezmę. Teraz mi się trochę nie chce, bo jeszcze mnie gdzieś spieprzy. Yy, ja tego nie powiedziałem. To się wszystko powycina. Kątnik. Chcesz wyjść? To właśnie do nowego świata. Nie będziesz w szklanym słoiku siedział całymi dniami i się lenił. Tylko będziesz... No, kątnik.
Kątnik domowy. To jest kątnik domowy zwykły. No i już kątnika wrzuciłem do jego nowego domku. Mam nadzieję, że ten kon... Mam nadzieję, że ten poradnik, jak zrobić terrarium, się wam spodobał. To jest, to jest naj, mój najdłuższy film. Wiecie, co wam powiem? Dowcip. Przychodzi ba... Demonetyzację dostanę, jak to powiem. Yy... Do, do zobaczenia w następnym odcinku, który może pojawi się jutro, pojutrze albo jeszcze pojutrze. Wyczekujcie w poniedziałek, wtorek albo środę. Pamiętajcie, jak będzie pięć subskrypcji, to robię specjal i mojego ptasznika, którego mogę wam pokazać, którego tamtego mojego ptasznika wezmę na rękę. Ahoj!